Co tej akcji można powiedzieć, oprócz tego, że jest to współpraca pomiędzy Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa a Jagiellonią Białystok?
To jest przede wszystkim ratowanie życia i zdrowia osób, które potrzebują w tym momencie transfuzji składników krwi. To jest bardzo fajny gest ze strony klubu. Cieszymy się, że od lat ta współpraca funkcjonuje. No i to też jest bardzo fajny akcent na zakończenie tego sezonu u nas na domowym meczu, że można tą krew oddać, zapowiada się bardzo pogodny weekend, spędzić go rodzinnie i jakąś tą wartość dodaną do tej pomocy otrzymać.
Z jednej strony można powiedzieć, że właśnie te rodzinne spędzanie czasu w słoneczną pogodę przy słonecznej, a z drugiej 18, 19 najpierw trzeba się pojawić tutaj u Was. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o takie szczegóły techniczne?
Trzeba przyjść do Centrum Krwiodawstwa przy Skłodowskiej 23 i oddać krew, czyli zapraszamy wszystkie osoby, które w tym momencie są zdrowe, nie chorują, pełnoletnie, z dokumentem tożsamości, ze zdjęciem. Polecamy szczególnie również piątek, dlatego że w piątek są mniejsze kolejki, natomiast jeżeli ktoś ma czas i ochotę, również zapraszamy w czwartek. Przypominamy, że są 2 dni wolnego, więc oddając krew w czwartek praktycznie możemy się 2 dni przygotować do meczu.
Przede wszystkim takim pierwszym stwierdzeniem jest to, że musi to być osoba zdrowa, nie chorująca na żadne choroby przewlekłe, aczkolwiek nie jest tak, że wszystkie choroby wykluczają z oddawania krwi, łagodne nadciśnienie tętnicze czy też inne choroby czasem mogą pozwolić na oddanie krwi, więc wtedy najlepiej przyjść do nas i dowiedzieć się po prostu, czy mogę być dawcą krwi. Ważne, żeby w momencie zgłoszenia się do nas nie mieć żadnej infekcji, nie gorączkować, żeby po prostu ta osoba, która otrzyma od nas krew w szpitalu, też była bezpieczna. I myślę, że chyba to są te najważniejsze kryteria.